Kiedy słyszymy, że myśli Boga nie są naszymi myślami i że Jego drogi górują nad naszymi drogami, to pierwsze spostrzeżenie mówi, rzeczywiście, no przecież skoro Bóg jest Bogiem, skoro jest wszechmogący, skoro jest wszechwiedzący, no to jest jasną sprawą, że Jego drogi, Jego myśli górują nad naszymi. Ale prawdę powiedziawszy, to hmm, chyba nie z tego powodu te słowa zostały zapisane w dzisiejszym czytaniu. Otóż, kiedy myśli i drogi Boże są większe niż nasze, to to oznacza, że Bóg na mocy swojego ojcostwa ciągle na nowo wyraża myślenie o nas i o naszym życiu i o życiu całego świata w kategoriach miłości. Natomiast nasze myślenie jest myśleniem ludzi, którzy budują swoją tożsamość, myślenie o sobie, myślenie o powołaniu, myślenie o wyposażeniu naszym. Zawsze jest to w kategoriach pewnego obowiązku, w kategoriach pewnej utylitarności, w kategoriach takich, które nie wychodzą w swoich założeniach od miłości. I to jest ta różnica. U Boga zawsze jest wyjście od miłości, u nas przeważnie nie jest, miłość nie jest czymś decydującym o naszym życiu.
Again, where I am going, yeah, just say when.